Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Luksusowy dom Doroty Gardias. Kosztował fortun. A Łukasz Jakóbiak zawitał do luksusowego domu Doroty Gardias, aby sprawdzić, jak mieszka pogodynka TVN. Okazuje się, kreska E gwiazda Azja Express 2 wydała na tę posiadłość fortun. Dom Doroty Gardias na warszawskim Wilanowie kosztował około 2,5 miliona złotych. W środku jest równie luksusowo. Nowoczesne dodatki, ogromny salon oraz przytulne sypialnie. Dorota Gardias doskonale zaaranżowała ponad 300 metrów swojego domu. Jak wam się podoba efekt kockowy?